Dzień dobry! Dzisiaj będziemy znowu lonżować Jamesa. Ostatnio mi się nie udało nagrać, jak go lonżuję, tylko jak go tam zaczynam ubierać. Już go wyczyściłam, wyczyściłam mu kopytka. Teraz jeszcze włoski, ubierzemy ogłowie, czaprak i ten pas i wypinacze. <laughs> Ja sobie zamówiłam, nie bój się, ja sobie zamówiłam takie podwójne, a te mam potrójne, bo jeszcze pożyczyłam. Myślałam, że przyjdą w tydzień, ale jeszcze jednak myślę, że towar na zamówienie i zamówiony. Więc po co go lonżujemy w ogóle? Po to, żeby te mięśnie grzbietu mu zaczęły pracować i żeby opuszczał głowę bardziej w dół, bo on ma tak strasznie zadziera ją do góry. No i dla niego jest źle i dla mnie, i ja mam mniejszą kontrolę. Po to też kupiłam ten wytok do jazdy, taki co się tu przypina. Bo jak jeżdżę nieraz w lesie czy coś, to on strasznie głowę podnosi do góry. A nie chcemy, żeby tak podnosił. Nie wiem, czy on kiedyś nie jeździł w ogóle w siodle, czy po prostu jest taki strachliwy. Ostatnio tak brykał, bo się spłoszył, bo ktoś zamknął drzwi na hali i nie widział, bo był tyłem i po prostu jest tam w szorcie dodany, jak bryka, ale utrzymałam się, więc krok do przodu. Tak, teraz poczeszemy i będziemy ubierać. Musimy z tego sianka. O, w ogóle jest na minusie, woda zamarzła wszędzie. Na stajni i w poidłach, i w wannie, <laughs> i wszędzie. Wypił 2 wiadra wody, jak przyszłam. Nie? A, czeszemy włoski. Tak? Może te drzwi bardziej na nas. Tak? Chodź. Więcik ostatnio się chowa. Nie chce być kręcony? No co ty? To poprawimy troszkę. Włoski tylko przeczeszemy, kopytka już wyczyściłam. Grzbiet. Coś dzisiaj znowu przednie nie chciał dawać, kładł się jakby, ale nie nagrywałam tego już po raz setny. Tak jakby klękał, <laughs> ale tylnie daje ładnie. To najważniejsze, gdzie ten pas. Będziemy ćwiczyć, zaraz nagramy na hali. Można by pójść na lonżownik, bo w sumie nie pada, jest słońce, ale zamarzło tam ziemia. A na hali przynajmniej jest piasek. Dzisiaj pozamykamy te drzwi na hali i zrobimy próbę, żebyś się nie bał, co? Musimy kiedyś zrobić taki trening odczulający. Może weźmiemy kogoś, ktoś będzie trzymał na lonży, a my będziemy sobie na nim może jakieś różne rzeczy robić, żeby się nie bał pstrykać czymś, zakładać. Myślałam mu zamówić też derkę polarową. W sumie jemu nie trzeba, ale jak wychodzę na przykład z hali i będzie minus i będzie spocony, to może żeby mnie ubrać.
Nie, James? Dobra. Dobra, ubraliśmy mu ogłowie, czaprak, pas i teraz te wypinacze podpinamy. Tylko. I te potrójne to ja do końca sama nie wiem. O! To na środku. Dobra. No i zawsze troszkę. Tą głowę nie będzie mógł podnieść do góry, tak jakby, nie? Czyli najpierw ogłowie, potem czaprak, pas i tu o jedno. Zobaczymy. Tak, zaprezentujmy się ładnie. Proszę. Oj, oj. Nie?
Tylko z kodem Black Weekend wszystkie bilety do Suntago nawet do 50% taniej.
Dobrze. Smaczek, jeszcze raz. <laughs> Idziemy go osuszyć i wymasować może, tak?
Liczba biletów limitowana.
Tyle na dziś, także dziękuję Wam za oglądanie.
Na relaks i zabawę w tropikalnym klimacie zapraszają Suntago.
<laughs> Jamesik, idziemy, chodź. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tak, troszkę ochłonąłeś. Dobra. Idziemy. Ale ładna pogoda. <laughs> Tak, grubek. I konie idą. Co zobaczyłeś? Koniki? Chodź. <laughs> Idą koniki. Tak. Dobrze, więc żegnamy się. Pa. No, jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Brykaj, brykaj. <laughs> Nie, dobra, to nie.